Hejka, z tej strony Ania i dzisiaj opowiem Wam trochę o lokówce BeautyMe HC901. Lokówka BeautyMe HC901 to urządzenie, które pomoże Ci zadbać o Twoje włosy i sprawi, że będą one wyglądać zdrowo i naturalnie. Przekonaj się, jak niewiele potrzeba, by skutecznie modelować swoje włosy. Lokówka HC901 zaskoczy Cię prostotą obsługi i funkcjonalnością. Wystarczy dotknięcie jednego przycisku, aby wzbogacić Twoją stylizację w pięknie wyglądające i naturalne loki. Sama decyduj o kierunku ich skrętu, lewym lub prawym. Możesz też wybierać spośród trzech rodzajów skrętu włosa: delikatnego, normalnego, a także grubego. Lokówka ta została stworzona z myślą o Twojej wygodzie. Jej wałek pokryto specjalną warstwą ceramiczną, dzięki której ciepło równomiernie rozprowadza się po całej powierzchni roboczej. A to oznacza, że Twoja stylizacja będzie idealna i równo zakręcona. Jak niewiele potrzeba, by dopasować tryb pracy Twojej nowej lokówki do indywidualnych potrzeb. Urządzenie zostało wyposażone w ergonomiczny i czterostopniowy regulator temperatury, dzięki któremu z łatwością możesz dopasować ją do kondycji swoich włosów. Lokówkę wyposażono w specjalny system ochrony przed przegrzaniem. Możesz ją regulować w zakresie temperatur od 150 do 210 stopni Celsjusza. Wybierz właściwą temperaturę i ciesz się idealnie dopasowaną fryzurą na każdą okazję. Urządzenie to posiada powłokę z ceramiką i keratyną. Substancje te powoli uwalniają się w trakcie stylizacji włosów, okrywając je delikatną warstwą ochronną. Dzięki temu włosy są błyszczące, zdrowe i elastyczne. Lokówka HC901 posiada wbudowany obrotowy przewód zasilający, który zapewni Ci maksimum komfortu w trakcie stylizacji włosów. Dzięki zastosowaniu specjalnego obrotowego mocowania nie będziesz musiała obawiać się splątania przewodu podczas pracy. Urządzenie zostało wyposażone w specjalny czyścik, za pomocą którego będziesz mogła utrzymać wałek lokówki w odpowiedniej czystości. Regularne czyszczenie wałka pozwoli Ci cieszyć się swoją lokówką przez bardzo długi czas. Niewielkie rozmiary czyścika pozwolą Ci korzystać z niego w dowolnym, wybranym przez Ciebie miejscu. Lokówka BeautyMe HC901 to urządzenie, które pozwoli cieszyć się bezpieczną i komfortową stylizacją włosów. Dzięki niej stworzysz fryzurę, którą zaskoczysz każdego. Urządzenie to możesz zakupić w salonie Media Expert i na stronie mediaexpert.pl.